Siemaneczko wszystkim, tu Lislav. Witam was w takim szybkim filmie informacyjnym. Zanim przejdziemy do sedna, standardowo zaproszę was na grupę Trapstars Polska, do której link macie w opisie. I jeśli interesuje was amerykański rap albo trap, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie w link w opisie. A tymczasem my przechodzimy sobie już do sedna. Sorry, że takie chaotyczne było to powitanie, ale no jest to dość szybki filmik, więc to nie chcę za bardzo tego przedłużać. Jak już pewnie wiecie po tytule, dostałem bana na Facebooku na 7 dni za udostępnienie wpisu o Lil Loadedzie. Co się w ogóle stało? No to na początek powiem wam, że ten filmik jest na kanale tylko tymczasowo i najprawdopodobniej niedługo on zniknie. Myślę, że zniknie za maksimum tydzień. No dobra, ale co się stało? No jak pewnie wiecie, wczoraj, czyli 31 maja 2021 roku, przepraszam, <laughs> Lil Loaded popełnił samobójstwo. No i o jego samobójstwie napisał na Instastory jego ziomek. I ja screen tego wpisu udostępniłem na grupie Trapstars Polska, no i go na język polski przetłumaczyłem, no bo tam było trochę slangu, trochę skrótów, no ktoś mógł być tam kiepski z angielskiego, no to przetłumaczyłem. I zrobiłem to wieczorem. Tam trochę osób dało komentarz, było całkiem dużo, dużo reakcji w dość krótkim czasie. I następnie poszedłem spać i dzisiaj, czyli 1 czerwca, wstałem rano, zajrzałem na Facebooka, no i zobaczyłem, że what the fuck, mam bana na 7 dni za to, że mój post o Lil Loadedzie rzekomo łamał zasady Facebooka w kontekście bullyingu, czyli znęcania się. No i ja to zobaczyłem takie what the fuck. Ja udostępniłem czyjś wpis, przetłumaczyłem go i zrobiłem to jakby w ramach newsa, w ramach poinformowania ludzi, że coś się stało, nie? I za to dostaję bana na tydzień za bullying. Ja takie, no what the fuck, jaki bullying? Więc odwołałem się do Facebooka, napisałem, że Facebook błędnie zrozumiał kontekst mojego komentarza i poprosiłem o zdjęcie tej blokady. I zaraz dostałem informację, że Facebook to sprawdził znowu i stwierdza, że rzeczywiście naruszyłem te reguły. No i ja powiedziałem what the fuck po raz drugi, bo okej, raz się mogło zdarzyć, no ale odwołuję się, dalej to samo, myślę sobie, jaki bullying, o co chodzi. Potem złożyłem apelację do Rady Kontrolnej Facebooka, opisałem dokładnie całą sprawę, z tym, że oni mają 90 dni na rozpatrzenie sprawy oraz wiele spraw po prostu oni odrzucają bez sprawdzania ich. Tak, oni to sami nawet napisali na tej swojej stronie, także no są małe szanse, żebym został odbanowany i żeby tą blokadę mi unieważnili.
No powiem wam, że jest to dość przykre, bo ja was informuję na grupie o tym, co się dzieje w świecie trapu. Staram się, bo tłumaczę wpisy z angielskiego na polski, no i dostaję za to bana na tydzień za rzekomy bullying. No i to jest absurdalne, bo chyba sami widzicie, że tutaj żadnego bullyingu nie było. Chyba tego nie muszę tłumaczyć, chyba sami to widzicie. No cóż, co tu dużo mówić. No nie pozdrawiam konfidenta, który mnie zgłosił, bo najprawdopodobniej dostałem bana na skutek zgłoszenia mnie. No, powiedziałem konfidenta, no ale no ta osoba tak się zachowała, dokładnie tak się zachowała i po prostu zachowała się jak konfident, nakonfidenciła, no więc no chyba nie da się określić inaczej zachowania tej osoby niż właśnie konfidenctwo, no ta osoba po prostu zachowała się jak ostatni konfident, nie? Powiem wam, że nie chodzi tylko o sam fakt mojego bana na 7 dni, ale też o to, że Facebook działa tak, że jeżeli post z grupy zostaje usunięty, no to grupie automatycznie spadają zasięgi oraz przybliża się ona do spadnięcia. No i teraz skutkiem tego działania jest to, że po pierwsze, ja mam bana na tydzień, po drugie, grupa ma mniejsze zasięgi, a po trzecie, jest teraz zagrożona usunięciem permanentnym. No cóż, takie życie. Niestety, no tak niestety działa Facebook, który jest jednym wielkim botem, jednym wielkim algorytmem, który myśli, niestety, ale zero-jedynkowo. Okej, no to by było na tyle. Ogólnie jutro będzie taki pełnoprawny film o Loadedzie. Dzisiaj o 15, czyli w sensie dzisiaj 1 czerwca o 15 będzie odcinek z największych zabójców z chicagowskich gangów, setu MOB, a jutro, czyli 2 czerwca o 15 będzie film o Loadedzie i o jego śmierci. No okej, to by było na tyle. Trzymajcie się, wpadnijcie na grupę, na Instagrama, linki w opisie. Trzymajcie się, cześć.